Cześć! Nie planowałem nagrywać w tym tygodniu, ale przeczytałem Zygfryda od wydawnictwa Ongrys i muszę się podzielić wrażeniami. Ten komiks jest fantastyczny. Odpal stronę swojego ulubionego sklepu z komiksami i dodaj go do koszyka. Chyba że nie lubisz mitów, fantasy, baśni. W takim wypadku możesz go sobie odpuścić, chociaż i tak będę starał się Ciebie przekonać, że jednak warto. Za scenariusz i ilustrację odpowiada Alex Alice, znany u nas z publikowanych przez Egmont serii Gwiezdny Zamek i Trzeci Testament. Oryginalnie komiks ukazał się nakładem wydawnictwa Dargaud w trzech tomach, a w 2016 roku został zebrany w pojedynczym albumie, który stał się podstawą polskiej edycji. Komiks ma 264 strony, wyszedł w dwóch wersjach okładkowych, standardowej i limitowanej. Nie zawiera dodatków poza galerią umieszczoną trochę nietypowo, bo na początku. Jest to opowieść inspirowana dwoma średniowiecznymi utworami, pieśnią o Nibelungach oraz sagą rodu Wolsungów, które stanowiły również podstawę opery Richarda Wagnera Pierścień Nibelunga.
Pierścień ten został wykonany z metalu, dającego jego właścicielowi moc absolutną. Za jego przyczyną Nibelung Fafnir przemienił się w ogromnego smoka, zamierzającego zniszczyć ziemię, a następnie zabić bogów. Pozostałe Nibelungi zostały zmuszone opuścić swoją podziemną krainę i żyć na powierzchni. Jeden z nich, kowal Mime, natrafił na umierającą kobietę, która właśnie urodziła chłopca. Nibelung obiecał zaopiekować się jej synem, mając w tym swój własny cel. Mime chce, aby w przyszłości Zygfryd wyruszył do krainy mgieł, zabił smoka i tym samym umożliwił mu powrót do ojczyzny. To jest jedynie bardzo ogólne streszczenie samego początku komiksu. Staram się tutaj unikać jakichkolwiek spoilerów, bo nawet jeżeli znacie historię Zygfryda, czy to z oryginalnych mitów, czy z innych adaptacji, to i tak w paru miejscach ten komiks może Was zaskoczyć. Tym bardziej, że Alice nie trzyma się wiernie materiału wyjściowego, a wprowadzone przez niego zmiany naprawdę w istotny sposób zmieniają całą wymowę tej opowieści. I moim zdaniem wyszło jej to na dobre. Stała się przystępniejsza dla współczesnego czytelnika i emocjonalnie angażująca. Ma świetne tempo, podkreślane dodatkowo przez sposób kadrowania. W zasadzie można powiedzieć, że ten album czyta się tak, jakby oglądało się film. Może i w sumie nic dziwnego, bo już w trakcie prac nad komiksem było wiadomo, że na jego podstawie powstanie animacja. I tak się zastanawiam, czy miało to wpływ na styl, w jakim narysowano Zygfryda. W którymś miejscu natrafiłem na określenie disneyowski i rzeczywiście coś w tym jest. Przez to bałem się, że komiks ukaże się taką cukierkową bajką. Zwłaszcza, że kiedy poznajemy głównego bohatera, to mieszka on z ciapowatym Nibelungiem i spędza czas na zabawie z wilczkami. Na szczęście uczucie, że mamy do czynienia z komiksem dla dzieci, szybko mija. Jasne, to ciągle jest baśń, ale jednak baśń, której nastrój jest bardziej zbliżony do Władcy Pierścieni niż na przykład do opowieści z Narnii. Jeżeli coś w tym komiksie się nie podoba, to nie najwyższych lotów humor. Jednak jeżeli wierzyć autorowi, to on miał być dokładnie taki. Głupiutkie żarty miały ponoć kontrastować z epicką fabułą. Nie jestem przekonany, czy to zagrało tak, jak powinno, ale w żaden sposób nie wpływa to na moją ocenę Zygfryda. To świetny komiks, który z pewnością nie będzie jednorazową lekturą. I na sam koniec w opisie filmu znajdziecie link do jednego z wykonań Pierścienia Nibelungów. To skondensowana wersja opery. Spróbujcie włączyć ją sobie jako podkład muzyczny w trakcie lektury Zygfryda. Myślę, że się Wam spodoba, nawet jeżeli nie jesteście fanami takiej muzyki. A jeżeli podobał się Wam ten filmik i chcielibyście być informowani o kolejnych, wciśnijcie przycisk subskrypcji. Dziękuję za oglądanie, zapraszam za około tydzień.